Każdego dnia dziesiątki firm społecznych zmienia świat wielu ludzi w Małopolsce. Wśród nich Społeczna dwadzieścia jeden, przedsiębiorstwo społeczne z Krakowa prowadzące food truck z frytkami belgijskimi.
Społeczna dwadzieścia jeden to przedsiębiorstwo społeczne, które zajmuje się aktywizacją zawodową osób z zespołem Downa. Sprzedajemy przepyszną kawę w Społecznej Kawce na Kozłówce w Krakowie oraz najlepsze frytki w całym mieście, które sprzedają właśnie osoby z zespołem Downa w food trucku, który widzicie za mną.
Największą wartością Społecznej dwadzieścia jeden są wyjątkowi ludzie, którzy tworzą to znane już na kulinarnej mapie Małopolski miejsce.
Największą wartością tego miejsca są przede wszystkim ludzie, y, niezastąpiona ekipa. Y, Czujemy się tutaj jak w jednej wielkiej rodzinie. Y, No i to jest naprawdę wyjątkowa wartość, której nie jesteśmy w stanie doświadczyć w żadnym innym miejscu.
Osoby z zespołem Downa, które z zaangażowaniem i wielką pasją pracują w food trucku, podchodzą do swoich zadań niezwykle profesjonalnie.
Musimy frytki usmażyć, posolić, podrzucić, podać odpowiednim sosem, odpowiednim pudełku czy w rożku. I potem wołamy klienta i to klient dostaje różne frytki od nas.
Pod życzliwym okiem opiekunów każdego dnia udowadniają oni, że ich praca ma sens. Biznes się kręci.
Nasi podopieczni to nasi najlepsi przyjaciele. Spędzamy tutaj aktywnie razem czas i wykonujemy wszystkie czynności w pracy, co oczywiście widać po klientach, którzy do nas wracają z uśmiechem na twarzy.
Ja bardzo lubię pracować, przychodzą klienci. Ja bardzo lubię mm, mm, wydawać, wydawać frytki.
Społeczna dwadzieścia jeden to przedsiębiorstwo społeczne, które udowodniło, że model franczyzy społecznej bardzo dobrze sprawdza się w małopolskiej ekonomii społecznej. Przekonaj się, że warto kupować ich produkty i usługi. Sięgnij po więcej dobra. Oto Małopolska Ekonomia Społeczna. Więcej na w w w kropka małopolska kropka p l.